Poradnik, jak wypełniamy P I T D za dwa tysiące ósmy rok. Załącznik P I T D przeznaczony jest dla podatników, którzy w składanym zeznaniu podatkowym chcą odliczyć wydatki mieszkaniowe. Zarówno małżonkowie rozliczający się indywidualnie, jak i małżonkowie wspólnie opodatkowujący swoje dochody składają tylko jeden załącznik P I T D. Zasada ta nie dotyczy małżonków, w stosunku do których sąd orzekł separację. Wypełniając załącznik P I T D, zwróć uwagę na wyjaśnienia i pouczenia zawarte przy poszczególnych pozycjach tego zeznania. Przechodzimy do wypełnienia załącznika P I T D. W pozycji jeden wpisz swój własny numer identyfikacji podatkowej, tak zwany N I P, a jeżeli rozliczasz się wspólnie z małżonkiem, w pozycji dwa wpisz również N I P współmałżonka. W części A jeden wpisz swoje dane identyfikacyjne i adres zamieszkania na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego roku, a jeżeli rozliczasz się wspólnie z małżonkiem, uzupełnij również jego dane w części A dwa. Część B dotyczy odliczeń od dochodu. W części B jeden wykazuje się wydatki poniesione na spłatę odsetek od kredytu zaciągniętego na cele mieszkaniowe do wysokości dwustu dwunastu tysięcy ośmiuset siedemdziesięciu złotych, których wysokość i termin zapłaty są udokumentowane zaświadczeniem wystawionym przez bank, który udzielił kredytu. Z ulgi odsetkowej możesz skorzystać tylko wtedy, jeżeli w latach poprzednich ani ty, ani twój małżonek nie korzystaliście z odliczeń w ramach tak zwanej dużej ulgi budowlanej. Jeżeli po raz pierwszy dokonujesz odliczeń w ramach ulgi odsetkowej, wraz z załącznikiem P I T D złóż oświadczenie P I T dwa K. Wysokość odliczenia dotyczy obojga małżonków. Odliczenie może być dokonane osobno przez każdego z nich w proporcji przez nich ustalonej. Kwotę do odliczenia wpisaną w pozycji trzydzieści dwa, a następnie w pozycji trzydzieści cztery przenieś do pozycji sto jeden zeznania P I T trzydzieści siedem. W przypadku małżonków podlegających odrębnemu opodatkowaniu kwotę do odliczenia wpisaną w pozycji trzydzieści siedem lub trzydzieści osiem przenieś do pozycji sto jeden zeznania P I T trzydzieści siedem. W części B dwa wykazuje się kwoty do odliczenia od dochodu z tytułu spłaty kredytu bankowego lub pożyczki z zakładu pracy wraz z odsetkami otrzymanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na cele mieszkaniowe oraz te, które nie znalazły pokrycia w dochodzie za lata ubiegłe do wysokości przysługującego na dany rok limitu odliczeń.
W części B trzy w pozycji czterdzieści dwa wpisz sumę kwot z pozycji czterdzieści i czterdzieści jeden, a następnie kwotę wpisaną w pozycji czterdzieści cztery przenieś do pozycji sto dwa zeznania P I T trzydzieści siedem. W przypadku małżonków podlegających odrębnemu opodatkowaniu kwotę do odliczenia wpisaną w pozycji czterdzieści siedem lub czterdzieści osiem przenieś do pozycji sto dwa zeznania P I T trzydzieści siedem. Część C dotyczy odliczeń od podatku. W części C i C jeden wykazuje się kwoty do odliczenia z tytułu kontynuacji systematycznego gromadzenia w roku podatkowym oszczędności w kasie mieszkaniowej do wysokości trzydziestu procent poniesionych wydatków, nie więcej jednak niż jedenastu tysięcy trzystu czterdziestu złotych oraz te kwoty do odliczenia, które nie znalazły pokrycia w podatku za lata ubiegłe. W części C dwa w pozycji pięćdziesiąt jeden wpisz sumę kwot z pozycji czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt, a następnie kwotę wpisaną w pozycji pięćdziesiąt trzy przenieś do pozycji sto siedemnaście zeznania P I T trzydzieści siedem. W przypadku małżonków podlegających odrębnemu opodatkowaniu kwotę do odliczenia wpisaną w pozycji pięćdziesiąt sześć lub pięćdziesiąt siedem przenieś do pozycji sto siedemnaście zeznania P I T trzydzieści siedem.